Cześć wszystkim, z tej strony DawSon, a to kolejny unboxing na moim kanale. W dzisiejszym unboxingu sobie rozpakujemy grę Call of Duty Black Ops na P C. Weźmy za chwilę, tylko poprawię telefon, więc dobra, tak jak wcześniej, tak jak wcześniej wspomniałem, w dzisiejszym unboxingu rozpakujemy sobie grę Call of Duty Black Ops na P C, którą zakupiłem za cenę niecałych trzydziestu trzech złotych. Więc bez żadnego gadania zaczynamy. Mamy tu oczywiście pudełko, mamy oczywiście P C D V D ROM i mamy Call of Duty Black Ops. Mamy tu oczywiście okładkę, przed nią mamy tu P G osiemnaście, P L Eng. W pudełku gra w polskiej wersji, wersji gra, w pudełku gra w polskiej wersji tekstowej, w wersji z polską instrukcją mamy Treyarch Activision. Z boku mamy P C D V D ROM Call of Duty Black Ops. Z tyłu mam oczywiście opis, najlepszy sprzedająca się marka F P S wszechczasów powraca. No to mam oczywiście dla fanów serii obowiązkowa C D Action i wszystko wskazuje, że Black Ops będzie najlepszą częścią Call of Duty Komputer Świat Gry. Mamy tu kilka screenów, wspomniała rozgrywkę w trzech unikalnych trybach, epicka gra dla jednego gracza, dos-, dos-, gracza, doskonały tryb dla wielu osób, dla wielu graczy oraz rozgrywki z udziałem zombie dla trzech graczy w trybie współpracy. Oczywiście tak to wygląda. Mamy tutaj P G osiemnaście, przemoc, wulgarny język online, tu mamy oczywiście wymagania, wymagany dostęp do internetu. No i praktycznie tyle. Więc przejdźmy do rozpakowania, więc lecimy, rozpakujmy grę. Może jeszcze raz. Kurde, chodź folię. Dobra. Gra wyjęta z folii. Więc otwieramy. Na początku sprawdzę zawartość i sprawdzę, czy nie ma tu żadnych kodów. Wygląda na to, że raczej kodów... A nie.
Jest z tyłu, na szczęście, więc nie ma problemu. Dobra. W środku jest płyta z grą. Mamy tylko jedną płytę do instalacji oraz także mam instruk- mamy instrukcję. Fokusuj się. No. Początek, sterowanie, główne menu, H U D, wydajność, inne różne pierdoły, uwagi i tyle. No i z tyłu jest klucz produktu, który trzeba aktywować na Steamie albo się wpisuje podczas instalacji, ale raczej trzeba wpisać klucz Steam pod, do, ale klucz raczej chyba trzeba wpisać do Steama tak naprawdę. Więc no. Dobra, a więc to był unboxing gry Call of Duty Black Ops. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Możecie także zasubskrybować mój kanał i zostawić dzwoneczek oraz napisać jakiś komentarz. Trzymajcie się i cześć.